W żywopłot w formie rośliny pnącej bluszcz. Co ty myślicie? Ja uważam, że jest to dobre rozwiązanie w przypadku takich ogrodów jak tutaj z tyłu, czyli jesteśmy na osiedlu deweloperskim, małe ogródki, kilka metrów szerokości, kilka metrów długości i nie chciałbym wstawiać tam żywopłotu, ponieważ jeżeli żywopłot zabierze nam około metra z szerokości lub długości tego ogrodu, spowoduje to, że zamiast 10 metrów trawy na przykład będą 4 albo 6. Kilka podstawowych informacji na temat bluszczu. Bluszcz jest rośliną zimozieloną. Przez cały rok będzie stanowić tak samo dobrą przegrodę dla Twojej intymności, dla Twojego otoczenia. Bluszcz urośnie w cieniu, w półcieniu oraz w pełnym słońcu, ale w moim odczuciu i z doświadczenia mojego najlepiej rośnie w półcieniu. Bluszcz lubi stanowiska wilgotne, ale jeżeli nie będziesz go regularnie podlewać, też sobie da radę. Trochę jak pęcherznica w przypadku żywopłotów liściastych, bluszcz jest rośliną nie do zajechania. Widać to często w parkach i w lasach, gdzie występuje naturalnie. No to ile kosztuje ten żywopłot z bluszczu? Jeżeli przyjmiemy, że bluszcz sadzimy w odległościach po 30-35 cm, wychodzą nam 3 sztuki na metr bieżący. Jeżeli w doniczce P11 bluszcz kosztuje od pomiędzy 8 a 11 zł, wychodzi, że 33 zł kosztuje metr bieżący, czyli za 10 metrów bieżących, czyli zmierzymy to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli za taką długość żywopłotu z bluszczu zapłacisz 330 zł. Pamiętaj, sadzisz go w jednym rzędzie. Przez pierwszy okres starasz się go przeplatać i wplatać w płot panelowy. Jeżeli jesteś jeszcze przed wyborem płotu panelowego i wiesz, że będziesz miała lub będziesz miał pnącza na nim zawieszone, poprowadzone, pomyśl, żeby ten płot był z grubszego drutu niż standardowy, czyli na przykład minimum 5-6 mm, bo taki jak ten ma 5 mm. Jeżeli kupisz w markecie płoty panelowe, które mają na przykład 3 mm, po kilku latach obawiam się, że może nie wytrzymać ciężaru, który będzie stanowił ten bluszcz. Jeżeli chodzi o cięcie bluszczu, tniesz go kiedy chcesz, tak naprawdę, trochę podobnie jak z ligustrem. Tniesz go odcinając te zbędne odrosty, czyli te zbędne pędy, ale albo równie dobrze możesz je wpleść z powrotem w płot, na przykład.
O, ten mi się urwał. W ogóle warto po prostu jest ukorzenić bluszcz. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak się ukorzenia bluszcz, napisz w komentarzu. Będę miał czas, na pewno taki film dla Was zrobię. W każdym filmie o żywopłotach musimy też powiedzieć o minusach tego rozwiązania, tej rośliny. Żywopłot z postaci pnączy z bluszczu również ma swoje minusy. Największym jest jego ekspansywność. Trzeba nad nim panować, rozrasta się bardzo szybko. Drugim minusem jest fakt, że jego owoce, jak już je wytworzy, a wytwarza je po kilkunastu latach wzrostu, są szkodliwe i są trujące dla nas, dla ludzi. Jest to szczelna zapora, chroni przed wścibskimi, znaczy nie wścibskimi, <laughs> jakimikolwiek spojrzeniami ludzi, chroni przed wiatrem, chroni również przed słońcem, ale w jaki sposób? Zobacz, tam przejdziemy kawałek dalej. Jedni z inwestorów wpadli na pomysł, żeby stworzyć zieloną markizę. Wiecie, zwykła markiza by była niedopuszczalna na takim osiedlu, bo nie pozwala to na to prawo i pewnie wspólnota, bo nie można psuć elewacji z klinkieru jakąś tam zwykłą markizą. Dlatego przepletli kilkanaście sznurków i po tych sznurkach puszczają bluszcz, który się dalej będzie piąć do góry. Dzięki czemu zielona markiza, dopuszczalna, legalna, ale też jaka przyjemna, bo na pewno lepiej siedzieć pod zieloną rośliną, niż siedzieć pod tam sztucznym materiałem. Zobaczcie. Tam kawałek dalej znowu modyfikacja związana z bluszczem. Jedni z inwestorów podnieśli swój płot o pół metra, dołożyli panel, dzięki czemu pnie się ta roślina do góry. Gdyby dołożyli sam panel albo by zrobili taką siatkę cieniującą jak tutaj na tej budowie, nie było tu by piękne. Ale kto komu zabroni, żeby roślina była trochę wyższa i dawała nam jeszcze więcej intymności. A bluszcz równo rok po posadzeniu wygląda tak jak tutaj. Teraz najważniejszą zasadą jest wplatanie. Mamy wolny pęd, przeplatamy. Mamy kolejny wolny pęd, przeplatamy. Dzięki temu szybciej osiągnie to, co chcemy. Jeżeli nie wiesz, jaki żywopłot u siebie posadzić, wejdź na mój kanał Dawid Ogrodnik na YouTubie, a tam cała seria filmów na temat żywopłotów. Tam na pewno dobrze Ci doradzę i podejmiesz właściwą decyzję.